Jestem na dąbrowskim odcinku drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery. No i można powiedzieć, że wreszcie w nowej organizacji ruchu przez nowe rondo na ulicy Staszica jest okazja, aby pojechać w kierunku Cieszyna, tudzież Tychów, bo powiem szczerze, nie pamiętam, co tutaj na drogowskazach mamy. Mamy Cieszyn, więc oczywiście tutaj zmiana pasa. Kierunkowskazu nie wyłączam. Zmniejszamy sobie przed skrętem prędkość. Do tej prędkości redukujemy odpowiednio bieg. W tym wypadku najlepiej na tyle zmniejszyć, aby w ten zakręt tutaj wchodzić na drugim biegu. No i tutaj oczywiście rondo, nowe rondo, lewa wolna. Jedziemy oczywiście na, na wprost, a więc na drugi zjazd z tego ronda. To już za łukiem ograniczenie do pięćdziesięciu na wjeździe na drogę S jeden. Kontroluję sobie w lusterku, czy mam wolny pas. Pas ten rozbiegowy, włączeniowy jest tutaj dosyć krótki, natomiast mimo wszystko staramy się również na nim nabrać odpowiedniej prędkości, aby ten pas, wjeżdżając na ekspresówkę, zmienić z należytą prędkością, żeby na ekspresówce nie zmuszać tych pojazdów do jakiegoś tam gwałtownego hamowania czy zmniejszania prędkości w jakikolwiek sposób.